Tak.
Kandydat na premiera, tak jest.
Cały tak.
No tak, to będzie to.
Jeszcze pogrzeb pana profesora Chrzanowskiego.
No niestety nie udało się tego połączyć w czasie. Skoro PiS zaproponował konstruktywny wniosek wotum nieufności, a nie ma kandydata,
Możliwe.
No to argumentacja inaczej, ale o tych decyzjach jeszcze nie, już są decyzje.
no to nie decyzja. To zaproponowaliśmy naszego kandydata. No.
Niech się ludzie tego oswajają z
Tak.
No i trzeba wspierać oczywiście takie
nazwiskiem,
Poza tym 19 szabli to w parlamencie niezbędne, bo mamy 19
rozwiązania.
Zawsze potrzebne.
posłów.
Chciałam, panie premierze.
To miło, no.
Panie prezesie, chciałabym się dowiedzieć, jak pan ocenia wspomaganie państwa, jeśli chodzi o samorządy. Dzisiaj takie właśnie spotkanie z samorządowcami Włocławka.
Uważam, że państwo niestety nawala na całej linii w relacjach z samorządem, bo wielką dumą Polski jest to, że rozwijaliśmy po 1989 roku samorząd i ta reforma samorządowa jest uważana za stosunkowo najlepszą z tych, które były podjęte. Natomiast, żeby samorząd mógł realizować swoje zadania, muszą iść za tym pieniądze. Jeżeli dodaje się samorządom obowiązków, a nie przesyła pieniędzy, które mogą zapewnić ich realizację, no to wystawia się na szwank nie tylko powagę samorządów, ale też traktuje się niepoważnie mieszkańców. I myślę, że Włocławek też ma podobne problemy jak wiele innych samorządów, które znajdują się w dramatycznej sytuacji nie ze swojej winy, tylko z powodu tego, że rząd nakłada kolejne obowiązki, natomiast nie daje środków, bo przecież samorząd nie jest w stanie sprostać tym co chwilę nowym zadaniom, jakie władza w Polsce seduje na samorządy. To jest taka ucieczka do przodu, ale kosztem samorządów gabinetu premiera Tuska, który za nic nie chce brać odpowiedzialności i cały czas mówi, że to ci inni za coś odpowiadają. Czy w obszarze służby zdrowia, czy edukacji, no to nie rząd, to samorząd, a samorząd dostaje zadanie, a nie ma na nie pieniędzy, więc to nawet nie jest kwadratura koła, to jest taka nieodpowiedzialna polityka rządzących, która dobija tak naprawdę polskie samorządy. Jeśli tak dalej pójdzie, to samorządy znajdą się w dramatycznej sytuacji.
Proszę bardzo, Paweł.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Mariusz Siaczkiewicz, MlodyWloclawekPL. Czy jako prezes, no jakby nie było partii z prawej strony, dopuszcza pan albo uważa pan za słuszne, że właśnie na poziomie samorządu powinno być szukanie dialogu ponadpartyjnego, bez partykularnych interesów?
Panie redaktorze, oczywiście innymi regułami rządzi się polityka w Sejmie, na poziomie rządu, na poziomie państwa, innymi na poziomie samorządu. Samorząd to przede wszystkim załatwianie zwykłych, codziennych spraw ludzi. I tutaj to powinno być odniesienie dla lokalnych działaczy partyjnych. Człowiek na pierwszym miejscu, a nie ideologia. Ponieważ zwykle samorząd nie podejmuje decyzji kontrowersyjnych z punktu widzenia ideologicznego, ale podejmuje decyzje ważne właśnie dla zwykłego człowieka. Tutaj mniej więc chodzi o ideologię, bardziej rozwiązywanie problemów i szukanie kompromisów. I on na poziomie samorządowym, myślę, taka postawa dużo bardziej się sprawdza, chociaż oczywiście też czasami nie da się uciec od pewnych rozstrzygnięć natury ideowej, bo bywają różne poglądy i spojrzenia na sposób funkcjonowania gospodarki komunalnej, na kwestie prywatyzacji. Tu też bywają spory, to nie da się tego ukryć. Natomiast generalnie samorząd jest taką przestrzenią, w której politycy powinni starać się znaleźć porozumienie i rozwiązywać problemy ludzi, bo tego od nich oczekują również. Przecież zdarza się nieraz, można sprawdzić stenogram głosowań, że czasami partie z zupełnych biegunów sceny politycznej głosują podobnie, bo też zdarzają się zbieżne poglądy czy oceny sytuacji i propozycje recepty rozwiązania problemów. A więc przy zachowaniu własnej tożsamości i różnic są sytuacje, gdzie politycy mogą razem działać i wyrazem zresztą takiego myślenia była moja decyzja o tym, aby wstąpić do Rady Bezpieczeństwa Narodowego przy prezydencie Komorowskim, ponieważ jest to organ konstytucyjny raz i mimo że Solidarna Polska jest w zdecydowanej opozycji wobec rządu i wobec prezydenta aktualnego, pana Komorowskiego, że Solidarna Polska wielokrotnie wytyka i krytykuje niewłaściwe posunięcia obu z tych głównych ośrodków władzy w Polsce, to uważamy, że w sprawach o charakterze fundamentalnym, związanych z strategicznym bezpieczeństwem naszego kraju, politycy, niezależnie od różnic, powinni spotkać się przy jednym stole i rozmawiać. I takie rozmowy były prowadzone ostatnio z udziałem polityków prawie wszystkich ugrupowań politycznych, z wyjątkiem PiS-u. Ja z przykrością stwierdzam, że inaczej ocenia sens funkcjonowania sceny politycznej Jarosław Kaczyński, ale obrażanie się nic nie pomoże. Bo tu nie chodzi o nasze sprawy i nasze dobre samopoczucie, tylko chodzi o bezpieczeństwo Polski i przyszłość, o sprawy fundamentalne. I w takich sprawach politycy nawet bardzo różnych opcji politycznych, nawet na tym centralnym szczeblu, gdzie te podziały są wtedy bardzo czytelne, jasne, powinni umieć się spotkać i prowadzić rozmowę.
Dzisiejszym spotkaniu? Czy ma charakter czysto kurtuazyjny, czy będą poruszane jakieś konkrety?
Znaczy, myślę, że po części ma charakter kurtuazyjny, ale myślę, że tutaj osoba pana prezesa, pana europosła przecież jest także ważnym, jak gdyby, ważnym ogniwem w przenoszeniu naszych oczekiwań samorządowych na szczebel wyżej. Bo przecież, tak jak tutaj pan poseł powiedział kilka chwil temu, jest 19 parlamentarzystów w polskim Sejmie, jest jakaś grupa reprezentantów w Europarlamencie, są sprawy lokalne, regionalne i krajowe do załatwiania przez te organa. Cieszy mnie tutaj to spojrzenie na sprawy samorządowe, że ta ocena jest nasza tutaj zbieżna Rząd nakłada na nas ciągle nowe obowiązki, nowe zadania, nie dając pieniędzy, a wręcz zabierając te pieniądze. Toczy się ogólnopolska obywatelska akcja zbierania podpisów pod projektem ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, która ma zmienić te tendencje. I tutaj byśmy upatrywali także wsparcie, jeżeli ta inicjatywa trafi w końcu do parlamentu, że także Solidarna Polska do tego się dołączy, a więc tych pól współpracy jest naprawdę wiele. Ta sprawa gospodarki komunalnej, mamy ogromne problemy wszyscy w całej Polsce z tak zwaną ustawą śmieciową, która też będzie rozkładała samorządy na łopatki w pewnym sensie, a więc pól do współpracy jest naprawdę wiele i nie tylko kurtuazja, bo tutaj witamy każdego przedstawiciela powiedzmy różnych ugrupowań politycznych w tym gabinecie, jest to gabinet prezydenta miasta. No, cieszę się bardzo, że pan prezes tutaj zawitał, w przeciwieństwie do innych polityków, którzy, jak wiecie, czasami się obrażają na prezydenta, bo to nie jest tej opcji politycznej. My tu nie rozmawiamy o sprawach ideologicznych, bo ideologię na poziomie samorządowym zdecydowanie odrzucamy, współpracujemy dla mieszkańców.